Więc cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem oczywiście szparax439 i dzisiaj pokażę wam, jak zyskać wszystkie style do tego skina, czyli kolorki. Jest ich razem 5 i co? Kod szparax439 w sklepie i zaczynamy. Chcecie odblokować pierwszy styl, czyli z tyłu robota, tutaj się podniesie maska, proszę bardzo, i zmienia się styl. Co? Przechodzimy do następnej miejscówki. Więc teraz kolejna maska jest na zalewie zdobyczy. Proszę bardzo. Się zmienił skin, a mi się nie. Co, lecimy do następnej maski. Następna maska znajduje się w tym oto miejscu, przed pomnikiem na wykrzywionych wieżach lub neowykrzywionych, jak to woli. O, tutaj osoba już ma maskę też. Więc co, widzimy się na kolejnej masce za chwilę. Kolejna maska znajduje się w tym oto miejscu. Proszę bardzo. Co? Widzimy się na ostatniej masce. Ostatnia maska znajduje się tutaj, na srogim szczycie, w ładnym miejscu, ale proszę mnie nie bić. Co? Jeszcze pokażę wam, jak wszystkie edycje stylu wyglądają w grze. W sumie to w lobby. Więc jesteśmy już w lobby i tak wygląda podstawowy styl. Tutaj drugi. Nawet nie wiem w sumie, czym one się różnią, jakoś mało bardzo. Trzeci, dalej. Teraz tak będzie wyglądał różowy. Według mnie różowy to jest jeden z najlepszych. Tutaj taki i taki. Dalej mamy taki zielony, taki, skąd tak. To wygląda prawie tak samo jak podstawowy. Z takiego. Dalej ten. I ten jest według mnie jeden z najlepszych. Na początku wygląda tak, tak, takiego, tak. I ostatni, czyli pomidorkowy. Tak, tak. Możecie napisać, który wam się najbardziej podoba. Według mnie ten jest najlepszy. Tylko że trochę szkoda, że żeby mieć ten hełm, trzeba mieć chyba aż 100 Fortbyte'ów. Tak, 100 Fortbyte'ów, więc to jednak jest trochę. Którym jest ciężko zebrać 90, a w dodatku 100 też. Ale co, myślę, że odcinek wam się spodobał. Możecie napisać, co myślicie o takich poradnikach jakby. Co, to tyle. Na razie, cześć, hej, żółw, pik.